Nauczyciel miłości. Nauczycielem jesteś, Jezu, miłości, profesorem w akademii bez sal, bez piór i podręczników. Katedrą Twoją jest krzyż drewniany, piórem są gwoździe, którymi dłonie Twe przebito, atramentem jest krew z ran tryskająca i boku. Kaznodzieją jesteś wędrownym, szukającym uczniów, pielgrzymem, często w miejscach ci wrogich. Słów gorzkich się nie boisz i dróg usianych grzechami. Z odwagą idziesz tam, skąd inni uciekli. Misjonarzem jesteś krzyżowej drogi miłości. Cicho przystajesz obok chorych, samotnych, odrzuconych. Czułość czują, choć nie widzą osoby. Serce ich dziwnej mocy doznaje nadziei, a to nauczyciel wlał w nich krople swej miłości. Czyniąc serca zalane łzami, błyszczącymi tęczą, kryształami, nie rozdajesz, Jezu, dyplomów z miłości. Łaską Twej miłości dotknięty człowiek sam pragnie stać się dla bliźnich nauczycielem miłości, wędrującym odważnie do miejsc i serc, skąd inni uciekli. Pragnie być misjonarzem wiernym i ufnym pomocnikiem Pana w nauce prawdy o krzyżu miłości.